Witam wszystkich. Talerzuję tutaj taki poplon z łubinu Regent. Tutaj był wcześniej posiany łubin Regent w plonie głównym. Po zbiorze to było zatalerzowane. No i ten łubin tutaj taki został. Myślałem, że może coś się uda jeszcze go wykosić, że on dojdzie. Ale jesień była taka, jaka była. Późno to było zrobione i on po prostu się nie wyrobił. No ale strąki, tak jak widać, ma. Są. Zobaczymy, jak tam ziarko wygląda. Chwila. Tak jak widać, strąki są zawiązane ładne, fajne. Na krzaku tutaj też jest sporo tych strąków. Tak jak widać, jeden krzak, drugi. Strąki są. Po kolei jest ich sporo. Nie to, żeby ich nie było. No ale cóż, nie wyszło. Trzeba zatalerzować, przygotować podsiew. Coś tutaj Grzesiek wydał rozkaz, że ma być posiana gryka. I tak to wygląda. Ale łubin jest, udał się. Poplon pewnie dobry. Fajnie się talerzuje. Tak jak widać, ładnie to przykrywa wszystko, miesza się. Tutaj doszła też taka działeczka 15 arów. Ona wcześniej już była zatalerzowana, wyrondapowana. No i teraz po prostu tutaj do kompletu to się dotalerzuje. Tak to wygląda. Dobrze, to ja gonię. Na razie. Siewnik już odczepiony. Teraz tylko sama talerzówka i wał.